Jesteśmy firmą JetSystem, polską firmą zajmującą się dystrybucją amerykańskich urządzeń do cięcia wodą. Dystrybuujemy urządzenia marki Omax i Maxiem. Firma istnieje już 13 lat na rynku i z powodzeniem dostarcza technologię do firm na terenie Polski oraz Rosji. Jak co roku w Poznaniu prezentujemy najbardziej popularne modele maszyn. Dwie linie produktowe charakteryzujące się bardzo dużą precyzją. Maszyny do cięcia wodą charakteryzują się możliwością cięcia wszelkich dostępnych materiałów w dużym zakresie grubości. Od bardzo cienkich materiałów po blachy grubości 300 mm, zapewniając w dalszym ciągu olbrzymią precyzję cięcia. Od samego początku założeniem firmy nie było tylko dostarczenie bardzo dokładnych maszyn do cięcia wodą, ale również wsparcie technologiczne w całym procesie kontaktu z klientem. Od porad technologicznych na etapie doboru odpowiedniego modelu maszyny i właściwej konfiguracji zestawu, po instalację, wizję lokalną klienta, ale również, ale może i przede wszystkim wsparcie posprzedażowe, dostępne przez całą żywotność maszyny i pracy tej maszyny u klienta. Maszyny, które dostarczyliśmy klientom na początku naszej pracy na rynku polskim, do dnia dzisiejszego pracują pod pełnym obciążeniem w firmach produkcyjnych. Bardzo dużą wartością systemów WaterJet jest oprogramowanie zintegrowane z systemem. Oprogramowanie jest opracowane i opatentowane przez amerykański dział R&D firmy Omax, który stale pracuje nad podnoszeniem poziomu tej technologii.
Targi to uważam najlepsze miejsce do tego, żeby spotkać się z dużą grupą klientów w jednym czasie, w jednym miejscu. Aktualnie mamy nową promocję dla klientów. Stworzyliśmy promocję polegającą na tym, że przy zakupie urządzenia naszego do cięcia wodą Omax lub Maxiem w czasie targów klient przy złożeniu zamówienia otrzymuje od nas prezent. Jest to urządzenie do hydropiaskowania SANdBOT, którego producentem jest również firma JetSystem. JetSystem też jest autorem patentu tego urządzenia. Jest to urządzenie, które sprzedajemy od ponad 4 lat. Ma zastosowanie do obróbki strumieniowo-ściernej. Jednym z pomysłów tego urządzenia, dlaczego powstało, było to, żeby wykorzystać garnet mokry po cięciu wodą do hydropiaskowania, czyli czyszczenia różnych powierzchni z różnych zabrudzeń. Oczywiście oprócz garnetu po waterjecie możemy zastosować różne ścierniwa mineralne, które są dostępne na rynku.
Jeśli chodzi o grupę klientów, które też nas odwiedzą na targach i mamy z nimi kontakt na bieżąco, są to klienci różnych branż. Oprócz branży metalowej, stricte jest przemysł metalowy, są to klienci z branży budowlanej, zajmujący się uznakowaniem poziomym jezdni, zabytkami, elewacjami. Są klienci, którzy mają różne problemy. Nie wiedzą, jak je rozwiązać, my je pomagamy, rozmawiają z nami, tak to się odbywa na bieżąco.